Natalia Barańska, witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje.
W dębickim szpitalu dobiegają końca szczepienia grupy 0 przeciwko wirusowi SARS-CoV-2. Szczepią się lekarze, pielęgniarki, aptekarze, a także niemedyczny personel szpitala, pracownicy ośrodków pomocy społecznej. Od 18 do 22 stycznia szczepieni będą mieszkańcy DPS-ów. Od 15 stycznia jest możliwość umawiania się na szczepienia seniorów powyżej 80 roku życia, a od 22 stycznia seniorów powyżej 70 roku życia. Jak podkreśla Przemysław Wojtys, dyrektor Dębickiego Szpitala, zaszczepił się, choć miał pewne obawy.
Wiem natomiast, że w sytuacji, w której byliśmy od kilku miesięcy, obserwowałem na własne oczy, jak przebiega kwestia rozwoju pandemii, jak przyjeżdżają chorzy ludzie, w jakim są stanie i ile z nich umiera. Ilu z nich ledwo się wykaraskało. Ile osób z nich będzie miało masę powikłań jeszcze, o których pewnie nawet nie wiem. Ile z tych osób będzie po raz kolejny i następny pacjentami szpitali. To nie jest tylko kwestia odpowiedzialności za siebie samego, ale odpowiedzialności za innych, za system, za pieniądze i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym mówię wyraźnie, szczepcie się Państwo. Macie wątpliwości, to bardzo dobrze. Znaczy, że macie umysły, to znaczy, że myślicie, nie jesteście bezwolnymi maszynkami czy jakimiś zwierzątkami działającymi według instynktów wyłącznie, ale myślicie. Natomiast myślcie i się szczepcie, bo jest to dla nas, myślę, ratunek. Nie wierzę w żadne chipy 5G, może jestem człowiekiem małej wiary, to inna sprawa, może ktoś powiedzieć tak, ale nie wierzę w żadne chipy. Mam tutaj pełne zaufanie co do intencji tworzących te szczepionki.
Mniej wątpliwości miała Julita Garbal-Sawka, lekarz ortopeda, a także wicedyrektor do spraw medycznych Dębickiego Szpitala, która zaszczepiła się w pierwszym możliwym terminie.
Tak, w pierwszej praktycznie turze, może nie w pierwszy dzień, ale zaraz w drugi.
Dyrektor Julita Garbal-Sawka sama szczepi pielęgniarki ze swojego oddziału. Szczepienia w dębickim szpitalu przebiegają sprawnie. Chętnych jest sporo, ale obsługiwani są szybko. Do tej pory nie było przypadków, aby ktoś zemdlał po szczepieniu.
Nikt nie zemdlał, ogólnie takie rozbicie, ale to dosłownie u 3-4 osób się pojawiło.
Takie jak właściwie po każdej szczepionce jest możliwe.
W dębickim szpitalu dziennie szczepi się około 90 osób. W jeden dzień było to nawet 180 osób. Kolejnymi miejscami do szczepień będą w Dębicy przychodnie numer 1 i numer 5, jedynka, poradnia lekarza POZ, NZOS 2, NZOS Centrum. Już dwa poważne wypadki drogowe odnotowała od początku tego roku dębicka policja, w tym jeden ze skutkiem śmiertelnym. W analogicznym okresie tamtego roku tych wypadków było więcej.
Ten jeden wypadek śmiertelny z tego roku to jest wypadek z 2 stycznia z Dzwonowej, gdzie kierujący ciągnikiem rolniczym wjechał do rowu i tam go ciągnik przygniótł, więc to tego rodzaju zdarzenie drogowe ze skutkiem śmiertelnym. Drugi był wypadek w Głowaczowej, gdzie na skrzyżowaniu doszło do zderzenia pojazdów w wyniku nieustąpienia pierwszeństwa przejazdu. Kierowca nie zastosował się do znaku stop.
Policjanci apelują do kierowców o czujność i obserwowanie drogi, do niechronionych pasażerów ruchu drogowego o noszenie odblasków.
Generalnie cały czas problemem jest to, że piesi, rowerzyści nie są odpowiednio widoczni na drodze. Tak naprawdę od nich wiele tutaj zależy. Chodzi o to, żeby dali szansę kierowcom, żeby zostali dostrzeżeni przez tych kierowców. I tu naprawdę duże, duże pole do popisu dla pieszych, dla rowerzystów. Po prostu, żeby się tak właściwie oznakować, tak właściwie oświetlić na drodze, żeby być widocznym. Czyli piesi, prawny obowiązek używania elementów odblaskowych, jeżeli poruszamy się po zmroku, poza obszarem zabudowanym, na drodze, na której nie ma chodnika. Natomiast co do rowerzystów, oświetlenie roweru przede wszystkim. Białe światło z przodu, czerwone z tyłu. Takie bardzo prosta rzecz, a może uratować życie. Kierowcy generalnie, no żeby rozglądać się, jeżeli jedziemy, śledzić otoczenie drogi, czy gdzieś nie do drogi, do przejścia dla pieszych, nie zbliża się pieszy. Załóżmy na przejazd dla rowerzystów nie wjeżdża rowerzysta. Jeżeli, przypomnę, jeżeli skręcamy w drogę poprzeczną, mamy obowiązek ustąpić pierwszeństwa i pieszemu, i rowerzyście, który przekracza tą drogę w rejonie skrzyżowania, pomimo że nie ma nawet przejścia dla pieszych.
Dostosujmy więc swoją jazdę samochodem do panujących warunków drogowych, które ze względu na marznące opady deszczu, oblodzone drogi i gorszą widoczność są obecnie bardzo niekorzystne. Rok 2020 zapisze się jako rekordowy pod względem zgonów w całej Polsce. Smutne statystyki dotyczą także Dębicy. W ubiegłym roku zmarło 981 osób. Dla porównania w 2019 zmarło 819 osób. Jak mówi Bernadeta Rusin, kierownik Urzędu Stanu Cywilnego w Dębicy, trzykrotnie wzrosła liczba zgonów w październiku i listopadzie 2020 roku.
Szczególnie miesiące październik, listopad, no i trochę grudzień były w 2019 na przykład w październiku zmarło 62 osoby, a w 2020 118.
W 2019 listopad 54 osoby, natomiast 2020 157, więc prawie trzykrotnie.
Liczba narodzin w tym roku również spadła. W tym roku urodziło się 1003 dzieci. To o ponad 100 mniej niż w roku 2019, kiedy to na świat przyszło 1119 dzieci.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam. Życzę miłego popołudnia. Do zobaczenia.